Czemu ten damage jest taki niski? Jak wy macie go pokonać? Powiedziałbym mieć na gąbka na pociski, ale tu nie ma broni. Ja bym powiedział, że damage jest całkiem wysoki. Znaczy jakby przywykłem do walki z bossami z soulsów, gdzie poniżej 100 ciosów nie ma szans, żeby zabić bossa. A jak zadajesz mu procent życia atakiem, to jesteś bardzo pipo happy. Bardziej mnie te łajzy drażnią, no bo walka z nimi to jest takie RNG, że to jest szok.
どうだ、いいものだったか。
Nie teleportują się, pełne życie. Teleportują się na krawędzi śmierci. O boj, co z tobą te soulsy zrobiły? Sheesh. Myślę, które do pałki wrzucić, bo przecież wszystkie to zostaje mi jeden punkt, a potrzebuję 3 na skilla. Chyba sobie rzucę truciznę i Blade Dancing i będę miał akurat na 2 skille jeszcze. Tylko potrzebuję chwili, bo dosłownie nie czuję już kciuków. Za wcześnie. O! Się zakleszczyłem przy ścianie.
再生力まだ残ってるか。大丈夫。
Louis zaraz zejdzie, więc tak naprawdę mam jeszcze chwilę spokoju tylko.
今の体力で乗り切ってくれ。
諦めはしない。ここまでか。
Sake. No i gonki, koniec. Tak blisko, cały czas ta ćwiartka życia, no.
心臓が無事でよかった。
Rozmasować ci knykcie? To nie knykcie są problemem. What the fuck? Ale emotka. Kleszczył się. Nie skleszczył, tylko zakleszczył. Kleszczy jeszcze nie złapałem. Jestem kleszcz free. Żebym ja mógł ich łapać w trakcie teleportacji tak jak oni mnie, to byłoby naprawdę happy. Ja się naprawdę dziwię, że wy jeszcze nie macie dość mojego rantowania na tą grę, bo to... Fuck's sake. Chociaż dobra. To jest tak niesamowite, że przez taką ilość czasu i tak jeszcze nie wybuchnąłem tak jak przy Silksongu. Co jest dość niesamowite, muszę powiedzieć. A, jeszcze wie, no tak. Chris w tym momencie? No, coś w ten deseń, coś w ten deseń, okej. A może spróbuj parować ciosa, a nie ginąć? <laughs> O, to jest najlepszy żart dzisiaj. Mhm. Myślę, że parowanie to jest odpowiedź. <laughs> Wybuchnąłeś, aż boję się znać kontekst? Nie, Silksong mnie ostatnio tak strasznie zniszczył. Ale spoko, nauczyłem się lubić tę grę na nowo, tylko musiałem trochę pograć off stream. A może po prostu przestań ginąć?
どうだ、いいものだ。
Kurczę, jak ja mogłem o tym wcześniej nie pomyśleć? Ja nie wiem. <laughs> Słuchajcie, chłopaki, mam plan, przestanę ginąć. <laughs> Aha, widzicie, tylko do was mówi taki <laughs> słabi, taki słabi jesteście.
Najbardziej mnie wkurza, że ten boss naprawdę nie jest trudny. Bo jego ataki są turbo proste, tylko ja już mam taki timing dzisiaj zryty, że to jest szok. Bo on dosłownie robi dwa ataki za każdym jednym schematem. Czasami jeden, ale zazwyczaj robi dwa. Raz, o, raz zrobił jeden. Raz, dwa. O, i to jest cała jego mechanika. A ja i tak jakimś cudem to psuję.
甘い。
Raz, dwa. Raz. Fuck, ten drugi był opóźniony, na szczęście się udało.
落ち着いて、冷静に。
O nie, to ten z dupy atak. No właśnie. No i po wszystkim. Czy Louis się podzieli ze mną życiem? Raczej nie. No nie. Chris Kebab się robi.
戻ってこられた。
W końcu się Kirito pozbyłem. Jesus, cały dzień na to czekałem. Jeśli potrzeba, służę pomocą. Nie, nie, nie. Ja go muszę pokonać sam, wiesz? To jest już w tym momencie walka na poziomie psychicznym między mną a tym bossem.
これで。
Ma ktoś punkt na Chrisuna? Nie. Nie ma. Ona tam jest po to, żebyście się na nią patrzyli, ale nie kupowali. <laughs> Nie. Queen Steel? Ice Chrom, Jesus. Czemu ja o was cały czas zapominam? Ja nie wiem. Chodź tu. Nie, nie mam zamiaru walczyć z nimi dwoma na raz, to jest bez sensu. Wolę mieć te regeny na bossa niż na nie.
Dlatego wychodzę z pomocną dłonią i daję podpowiedzi, które pomogą ci przeżyć. Dobra, tu jest jeszcze jedna i boss, okej. No tak, tylko oczywiście musiała użyć najbardziej bullshitowego ataku. Okej. Nie ma sensu drugi raz robić, chociaż dobra, nie, zrobię, bo użyję tego dziwnego, krwawego ataku i jest po mnie, jak nie mam full życia. Okej, ten atak mnie zaskoczył troszeczkę.
隙を見て再生しろ。
Jak on tak szybko jest w stanie wyprowadzić ten drugi, to ja tego nie rozumiem. Aha! Louis mnie wskrzesił dosłownie tylko po to, żebym nawet nie mógł się ruszyć. Nice one.
死因を振り返れば状況を打破できるはずだ。
Szczerze, bardziej niż ta walka z bossem mnie ten backtrack męczy, bo jeszcze żeby ona była jedna czy dwie, ale to jest za długi backtrack. Czy Louis silnoręki może się leczyć? Nie. On nawet mnie nie leczy do końca, tylko przekazuje, jeżeli ma wystarczająco dużo życia, to przekazuje mi cząstkę, dlatego się wskrzeszam. Jak może Chris zapominać o widzach? W parasocjalnej relacji w trakcie bardzo intensywnej umysłowej... Moment. W trakcie bardzo intensywnie umysłowej sekcji w grze, którą męczę od 3 godzin. Nie do wiary. <laughs> Hej, nie jestem parasocjalny. Jestem paraumysłowy, ale nie parasocjalny. Autentycznie powinni mi podnieść grupę inwalidzką po tym dzisiejszym starciu. Na nieograniczoną.
Jedyna para, jaka jest w tym momencie, to ta wydobywająca się z więdka na czele Chrisa. Podnieść grupę inwalidzką, tego nie słyszałem. O, taki skrót myślowy. Bo podnieść to mnie nie podniosą, haha.
これで。
O. Zdechnij, no, dziękuję. Rozbraja mnie, że dłużej walczę z nimi niż z bossem. <laughs> Zależy ile osoba to gra, grupa, cały zespół. O! Coś nowego.
落ち着いて、冷静に。ガードが。これなら。怪我はない。
No, to dobre zakończenie mi wyszło na 11, praktycznie idealnie co do minuty. <laughs> Tak się dziwię, że nie puściłeś tego w czarty jeszcze. Czy jeżeli byłoby ich wystarczająco dużo, to można ich nazwać zupą warzywną. Mera. Mera. Brak mi słów do ciebie czasami. Brak mi słów. Czekaj. Vestiż, który mnie będzie teleportował do innej... Co? A jest tu jakaś ta roślinka może? Jest, dziękuję. Tak się nie mówi, ty zła osoba. Będę się śmiał, jak teraz ten Vestiż zniknął.
Gdzie to mnie teleportuje? Co się dzieje? Ja słucham wspomnień miecza?
クイーンの放つ正気に飲まれ、多くの仲間がロストに落ち、奴の傀儡となり果ててしまった。
O, Silva.
かつての仲間と戦った奴もいるだろう。それでもよくここまでたどり着いてくれた。俺はお前たちを誇りに思う。思い出せ、愛する者たちの顔を、ぬくもりを、そして灰となって消えていった仲間たちを。グレゴリオ・シルバの名のもとにここに誓う。この戦いが終わった時、立っているのは俺たちだ。
Mam wrażenie, że skojarzę z jakiegoś anime ten głos Silva.
共に戦い、この地獄を終わらせようじゃねえか。
Tylko nie wiem z jakiego.
いいか、心臓は晒すな。二度と再生で きなくなるぞ。
Z Demon Slayera? Kogo niby z Demon Slayera?
この化け物が。
Myślałem... Umazaki? No myślałem szczerze powiedziawszy bardziej o Full Metal Alchemist. Nie byłem pewien, czy generał nie ten... Nie miał tego samego głosu. O! To jest nowa cutscenka. Widzę, że Mera ma upodobania kulinarne. Ech. Niewiarygodne. Żeńska postać w CodeVeinie, która nie jest dosłownie półnaga.
おかえりなさい。気分はどう？
Niesamowite.
ここがどこかわかる？あなたは2日前に殺され、またここに戻ってきた。気持ちを落ち着けて。この問診票に記入してもらえるかしら。
<laughs> Na razie nie jest.
確認しておきたいの。あなたが 自分のことをどこまで覚えているか。
I pole uprawne. Boż. Ja już się nie odzywam dzisiaj.
Spoko, ja też już powolutku dogorywam.
暴走の兆候および深刻な機能不全もなし。
Ta walka mnie zniszczyła psychicznie.
至っ て良好。
Chciałem jeszcze zebrać ten westiż. Nie sądziłem, że to będzie takie długie.
心臓 に損傷があったか ら少し不 安 だったけど、
Ale będziemy już powolutku kończyć tak czy siak. Z 11-godzinnego streama zrobił się 12 ponadgodzinny.
意 外とタフね、あなたって。でも少しでも違和感があればすぐに教えてね。私たちレブナントは不死の存在。だけどロストに落ちてしまったらもう助けてあげられないから。はい、これ。クイーンの正気が少しずつ濃くなってる。戦闘中これだけは絶対に外さないように。
Wiesz, czemu twoja postać w grze ma jedno oko kota, a drugie kozę?
少 々 の時間ね。
Bo podobają mi się oba i nie mogłem się zdecydować na jedno.
戻った ばかり で大変だと 思うけど、でもきっともうすぐ終わる。
<laughs> Dosłownie. Actually to nie jest żart. Dali mi opcję posiadania dwa w jednym, no to wziąłem dwa w jednym.
頑張ってね。弟くんの様子は？ルイはまだ眠ったままよ。
Memories of Krisuna.
そう。拒絶反応の兆候がないと言っても心配ね。
Okej, nie, dobra, <laughs> dość na dzisiaj. Zaraz się skończy na tym, że zniszczycie mnie bardziej niż ta gra. O nie! No dobra, nie ma wyjścia. Musimy to rozegrać, bo nie jestem w stanie wyjść do menu. Musiałbym wyjść z gry przez Alt F4, a tego wolę nie robić.
な んだよ、さよね隠さなくてもいい。何度蘇れた辛い戦い。
Aha, nie sądziłem, że aż tak się załaduje.
もしクイーン化け物シル、私はあなたのケツお願い。
ようやくお目覚めか、シギリ。一昨日のクイーンとの戦い、そこそこ使えるんだ。すぐに出るぞ。その力。
Obudzisz się jutro jak na kacu i będzie do ciebie docierało, jakie głupoty gadałeś w świat? Ja? Ja nie mam problemu z tym, co mówię. Obudzę się na kacu ze względu na tą grę.
クイーンが防衛ラインを突破し、こちらに向かって進行しているという情報が入った。
ただ、奴も相当の痛手を負っていることは確かだ。一気に追い打ちをかけ、奴 を叩く。
Gdybym się wstydził tego, co mówię, to nie mógłbym streamować, autentycznie.
間違っても、クイーンの血だけ は食らうなよ。
Jedno wyklucza drugie.
何人もの仲間が拒絶反応を引き起こしてロストに落ちた。自分の身は自分で守れ。いいな。行くぞ。
Poziom wysmażenia mózgu Chrisa po tym streamie well done.
さあ、パーティーの時間だ。盛大にゲストを迎えてやろうぜ。始めるか。
To ja mam super umiejętność, bo ja sama w sobie nie wstydzę się, czego mówię, ale inni się wstydzą, słuchając mnie. Czy ja wiem? Rzadko kiedy wstydzę w ogóle.
使えるものか。
Chyba że muszę zrobić aferę o korniszonka w McDonaldzie, no to wtedy tak, to jakby... To jest poza moją granicą komfortu.
ここにもあったか。ちょうどいい。クイーンの血から生成した薬だ。そいつに一滴垂らしてみろ。ここならマスクを外しても問題ない。
No tutaj nie użyła swojej krwi, tylko jakiegoś niebieskiego czegoś.
ク イーンが暴走する前、彼女の力によって生み出されたものだ。周辺一帯の正気を浄化し、無産した肉体をつなぎ止め、その場で再生する役割を担ってくれる。
Okej, czyli krew królowej ma tą moc, którą my mamy teraz.
この浄 化マスクも含め、クイ ーン計画によって得られた。
者は多い。
彼女もまた、俺たちと同じレヴナント。志を共にした仲間であり、唯一、さらなる高みへと登る可能性を与えられた存在だった。彼女はその特異な力に飲み込まれ、欲 望 の まま に血を貪る 化け物に落ちてしまった。
Zastanawiam się, czy my się nie okażemy głównym złym powoli.
食うか 食わ れる か、その二つしか選択肢がないのなら、俺は食らう方を選ぶ。
To byłby w sumie śmieszny plot twist.
薬の生産数は限られている。大切に使え。
Restart miejscu. Jest, mogę! Jestem wolny. <laughs> Dobra, dość tego. Jak się cieszę, że może skończyć stream. 12 godzin. 12,5 godziny. Zrobiłem dzisiaj 3 streamy w jednym. <laughs> Mam dość. Kebab. Dzień dobry wieczór, Nicole. Jaki masz rekord? 30 kilka. Był kiedyś maraton. W styczniu, po Sylwestrze. Miało być 7 dni z 4-godzinnymi przerwami na spanie codziennie, ale nie wyszło. Po 2 dniach się poddałem. Miesiany, miesiany? No ba. Ojku. 30, o matko. Nie, to już była mordęga. Byłem autentycznie półżywy po tym. Akurat gierka na 30? Oj nie. Dziękuję bardzo za followka, Nicole. Co się z moją Nanachi stało? Czemu ona ma takie dziwne maskowanie? O nie, muszę to sprawdzić. Miłego wieczorku, dziękuję za słuchanie mojego japowania. Ja również dziękuję. Przeżyliście.
Nic nie chce działać coś za bardzo. Nie wiem czemu dzisiaj. Nie został stworzony do mojego modelu, ale użyłem mojej magii i wyzwoliłem go ręcznie. A niektórzy lecą tygodniami, a potem przez 2 miesiące nie ma streama, nie?
Vaporeon pokonujący demony, tak. Wodą święconą, wiesz.
<laughs> Jeszcze mi Raziel Water Pump odpalił.
Water pompa.
Bić kebaba, zjeść kebaba. Idę zjeść kebaba, zjeść domowego kebaba. Dosłownie burgera, ale mięso w bułce z warzywami to jest kebab, niezależnie od kształtu i formatu. <laughs> Ten waterbomb mnie rozwala. Mnie też, dlatego go nagrałem i zrobiłem z niego alert. <laughs> Ojejku. Dobra, słuchajcie, mamy maraton za sobą. Jutro nie ma streama. Jakby, hej, no. Obvious, nie? Poniedziałek, wtorek będzie Silksong. A jak dobrze pójdzie i będzie urlop, to środa, czwartek, piątek robimy 3 maratony, jeden po drugim. Tylko że wtedy w sobotę nie <laughs> będzie streama, bo nie, <laughs> nie, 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 nie. Po 3 dwunastkach ja zejdę z tego świata. Jak zrobię jeszcze w sobotę stream. Także jeżeli dostanę akceptację urlopu, jeżeli nie, no to jakby wtedy inaczej się to rozwiąże. No ale w piątek od 22 będziemy sobie grać w Outlasta. Zanim pójdę do kina, jeżeli będzie urlop, to przez cały dzień będzie Slay the Princess. Zresztą grafik się pojawi jutro, więc jakby you'll see, you'll see. A tymczasem z tego miejsca kłaniam się nisko, żegnam was bardzo serdecznie, zmęczony as fuck, ale jeszcze żywy. Wyśpijcie się, odpocznijcie w ten weekend i do usłyszenia w poniedziałek. Pa, pa!